Siema, witajcie, z tej strony Pan Kaczka, a dzisiaj chciałem was przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale z Rafta. Nie zapomnijcie strzelić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału, bo dobijamy 5 subskrypcji, a teraz ja już nie przedłużam, tylko lecimy do odcinka. Na wstępie dzisiaj nie będzie niestety ze mną pana... Jak to się nazywa? Pana Wojmietka. Niestety. Trzeba sobie radzić samemu. A więc widzimy się, jak będzie dzień. Bo to nie będzie, to nie chcę was zanudzać takim łoboziu. Nie chcę was zanudzać takim siedzeniem i patrzeniem się w księżyc.
Jakimś... Jesteśmy... Mamy dzień. O to chodzi. I potrzebuję plastiku. Bo zrobimy jedną ważną rzecz. I wtedy dla was to było chwila, a dla mnie było trochę dłużej. I wtedy jeżeli uda się to zrobić, to... Co się nazywa? Nie w tą stronę. W tą, o, jest. <clears throat> No i wtedy dla was to było, nie wiem, może sekundę nawet, a dla mnie to było dłużej trochę i wtedy będę szybciej dla was produkował filmy z Rafta, jeżeli byście chcieli. Produkcja filmów level 1. Nie? <laughs> Zaraz nie było śmieszne. <clears throat> Zacznijmy od zrobienia tej jednej rzeczy. Niestety nie ma dzisiaj z nami Wojmietka. Dzisiaj nie mógł być na filmie, chociaż bardzo chciał być. Oczywiście zaspał. Jakby inaczej by było. A ja już chciałem robić film. Co to jest? A. I płyniemy tam. <clears throat> Wiosło. Kurde, 6 plastików. 6 plastików, 6 plastików. Dobra. Takimi jakby 6 plastikami. <laughs> Ja, dobra. Takimi 6 plastikami kończymy ten film. Widzowie, chciałem zakończyć ten film, bo już trochę długo trwa. A naprawdę zrobiliśmy dzisiaj dużo, mam nadzieję. Zrobimy sobie jeszcze tą ozdobną paczkę.
Pyk. No i no. Mam nadzieję, że podobał wam się film. Nie zapomnijcie strzelić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału. A się pogubiłem w tym, co mówię, ale dobra. Dlatego nie potrafiłem się wysłowić, ale lecimy tutaj. I jeszcze dzisiaj zrobimy jedną rzecz, którą chciałem zrobić, czyli to będzie stół badawczy. Tylko nie wiem, gdzie go możemy postawić. Nie wiem, może koło łóżka? Będzie git. Zbadamy sobie deskę. Może? Mamy deskę? Nie mamy. To jest plastik, sobie zbadamy. I to. Tylko podstawowe rzeczy będziemy badać. Tego nie możemy. Glina, zbadać. <clears throat> Zawiasy. Gwóźdź. Kokosu nie możemy. Kamień. Podkładki. Deskę jeszcze potrzebujemy jedną. I tak, że miłym akcentem, czyli zrobieniem nowej rzeczy na wyspie. Kilku nowych rzeczy na wyspie. Kończymy ten film. Bardzo mi było miło dla was nagrywać ten film, ale no niestety muszę go kończyć powoli, bo jest już będzie dosyć długi ten film. Więc tam powoli kończymy. Ojej, ale my się teraz nauczyliśmy. Może w następnym tym filmie zrobimy coś fajnego. Może. Może, nie, choć nie wiem. <clears throat> Dobra, no to widzimy się, widzowie, w następnym filmie.
Cześć. O.
I nara.